Bardzo dużo osób ma problem z dwoma angielskimi czasownikami, a właściwie z ich rozróżnieniem. Chodzi o czasowniki say, tell. Czas przeszły said, told. Problem polega na tym, że obydwa są rozumiane przez nas Polaków jako mówić, powiedzieć. Ale popatrzmy na definicję. Tell. Mówić, powiedzieć, ale zgodnie z definicją mówić, powiedzieć komuś, a zatem poinformować kogoś. Żeby użyć tell, musi być do kogoś przekazywana informacja, drugiej osobie, a zatem przekazać komuś informację. Komuś osobiście to, co mamy do powiedzenia, jest adresowane do jakiejś konkretnej osoby, a zatem po czasowniku tell najczęściej jest umieszczana jakaś druga osoba, do której coś mówisz. Zobaczysz poniżej w przykładach. Say natomiast jest to bardziej ogólnie generalny czasownik, mówić, powiedzieć. Po tym czasowniku nie ma obowiązku i często w życiu nie ma nawet potrzeby używania drugiej osoby, dlatego że często mówimy coś i absolutnie nie jest to skierowane do kogoś. Powiedz mi coś. Tell me something. Użyliśmy tell, ponieważ po powiedz idzie jakaś osoba. Tu tą osobą jest me. Jest to druga osoba w tym zdaniu. Jest to przekazanie informacji do drugiej osoby. Powiedz mi coś, tell me something. Powiedz coś. Brak osoby, do której będzie mówione, w związku z tym say something. Powiedz mi coś miłego. Znowu jest me. Tell me something nice. Kolejne przykłady. Powiedz coś zabawnego. Nie ma komu powiedz, po prostu powiedz. Say something funny. Ona powiedziała mi, że była bardzo chora. Powiedziała mi. She told me that she was very ill. Ona mówiła, że była bardzo chora. Tutaj już nie ma do kogo to mówiła, po prostu mówiła. She said that she was very ill. Jutro powiem jej o wszystkim. Tomorrow I will tell her about everything. On mówi, nie ma komu, po prostu mówi, że wszystkie banki będą zamknięte jutro. He says that all the banks will be closed tomorrow. Jeśli powiesz mu o tym, będzie zły. If you tell him about this, he will be angry. Nie mów ani słowa. Don't say a word. Nie mów nic. Don't say anything. Jeśli powiesz mamie o tym, nie będę z tobą rozmawiał. Mamie. If you tell mom about this, I will not talk to you. Posłuchaj, powiem ci, co ona powiedziała wczoraj. Listen, I will tell you what she said yesterday. Mam nadzieję, że to Wam w dużym stopniu pomoże, bo to jest podstawowe rozróżnienie pomiędzy tymi czasownikami, aczkolwiek będzie więcej na ten temat, bo są oczywiście, jak to w każdym języku, wyjątki, ale tej generalnej zasady możemy się śmiało trzymać na razie. Zobacz moje inne filmy. Do zobaczenia.